Jak masz się? Dobrze, dobrze, a jak ty? U mnie jak zwykle różnie, kumple, muzyka, blanty.
Hej, cześć, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. W kolejnym materiale, który tyczy się tematyki Dragon Balla. Tak jak obiecałem w poprzednim moim filmiku, w tym filmiku chciałbym omówić wam, jak należy oglądać Dragon Balla, gdzie go można znaleźć, jak ogólnie jest z tymi wszystkimi seriami Dragon Balla. A więc jest Dragon Ball, jest taki jakby pierwszy sezon, potem jest Dragon Ball Z i potem jest Dragon Ball GT, ale to jest innego twórcy niż ten oryginalny, tych dwóch pierwszych sezonów. I jeszcze mamy Dragon Ball <clears throat> Kai. Dragon Ball Kai to jest nic innego jak jakby remastered Dragon Ball Z. Jest tam trochę mniej odcinków, bo to wszystko jakby jest połączone tak, żeby nie było tych właśnie zbędnych przedłużań. A więc jak ja oglądałem Dragon Balla? Ja oglądałem Dragon Balla od początku, od Dragon Balla, Dragon Ball Z. Teraz właśnie jestem na etapie Dragon Ball Z, potem jeszcze prawdopodobnie obejrzę GT i to będzie chyba tyle, bo Kai już chyba nie będę oglądał. Co może odpychać młodych, nowych widzów? Na pewno jakość, ponieważ bajka już no, ma swoje lata, bajka, no anime ma swoje lata. Ja niestety mnie to nie dosięgnęło, ponieważ ja oglądałem Dragon Balla, jak Dragon Balla Z w HD, z lektorem po polsku. Skąd ja brałem Dragon Balla? No niestety ja go ściągałem z Chomikuj. Płaciłem sobie za transfer, ściągałem go z Chomikuj. Bo no już nie można go nigdzie kupić ani nic, więc go nie kupiłem, tak bym go pewnie kupił, bo to jest świetna, świetna, świetna manga, świetne anime. Więc ja go ściągałem z Chomikuj, płaciłem sobie za transfer, mam to wszystko na dysku. No możecie mi tutaj zhejtować, no ale no chciałem mieć jak najlepszą jakość tego obrazu i dźwięku, no i właśnie mam, jestem bardzo zadowolony. Nawet na telewizorze takim dużym, plazmowym Full HD to fajnie, bardzo fajnie wygląda. Istnieje też takie coś jak schemat oglądania Dragon Balla. Niektórzy mówią, że tak należy oglądać Dragon Balla. Niestety ja tego nie popieram, ja popieram tą teorię, że należy oglądać to od początku. Jak mówią, jaki jest ten schemat? Schemat jest taki, że należy zacząć oglądać Dragon Balla od Dragon Balla Kai, ponieważ jest remaster właśnie Dragon Balla Z, bez zbędnych tych właśnie przedłużaczy, jak to w niektórych anime występuje. I właśnie tam mówią niektórzy, że jak się to ogląda, to można zacząć od tego, jak się to ogląda, to można się domyśleć, co było w pierwszym jakby sezonie Dragon Ballu.
Bo są też takie niektóre, na początku każdego odcinka jest takie jakby krótkie przypomnienie, co się działo w poprzednich chyba tam kilku odcinkach. Więc to się można domyślić. No, z jednej strony jest to fajny sposób, a z drugiej strony ja tego nie popieram. Co kto woli, co kto woli, co kto woli. Ja, tak jak mówię, oglądałem to wszystko od początku, od podstaw. Ogólnie Dragon Ball to jest takie to podstawy, tak ten Son Goku, główny bohater jest mały, on tam rośnie, ćwiczy. Tak, to tam nic takiego szczególnego się nie dzieje, może tam pod koniec. Dopiero w Dragon Ball zaczyna się cała akcja. No ja tak mówię, ja oglądałem od początku, mi się to bardzo podobało. Wydaje mi się, no tak, na początku no Dragon Ball Z, ja jestem na początku Dragon Balla Z, chyba przy 15 odcinku już. Zapowiada się ciekawiej niż Dragon Ball, jednak ja nie wyobrażam sobie teraz, żebym mógł oglądać tej jego jakby pierwszej części, ponieważ to wszystko bardzo fajnie, bardzo fajna historia się kształtuje. Fakt faktem, może ten Dragon Ball był trochę na początku nudny, ale potem się to fajnie rozkręcało, wszystko to fajnie było. Tak jak mówię, ja wam polecam oglądać wszystko od początku, od deski do deski, Dragon Ball, Dragon Ball Z, Dragon Ball GT. Przynajmniej ja tak będę robił, bo jeszcze nie oglądałem Dragon Ball GT, a dopiero zacząłem Dragon Ball Z. Moim zdaniem to jest najlepsze wyjście. Jak chcecie, możecie też również skorzystać z tego schematu, który wyjaśniłem. Co prawda może nie dokładnie, ale ja jakoś tego nie popieram, ja popieram oglądanie od początku, od podstaw. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, napiszcie je w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, żeby nie przegapić żadnego nowego odcinka na moim kanale. Dzięki za oglądanie, cześć!